Hejka, z tej strony Amelka Kotka. Dzisiaj nagrywamy, jakby to powiedzieć, jak robię swój strój. Robić swój strój. Nie gapić się, czemu mam dziwny strój. O taki. To teraz zaczynamy, będę cichutko. Zaczynam robić strój, jak yy, jest lato. Mój strój na lato, kiedy chodzę do szkoły. A teraz tak pójdę do szkoły, bo już się rano zaczęło. Do nocy mam szkołę, a kiedy się już ściemni, to wracam, to wracam i robię strój nocny. Co, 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 co? Ktoś szafkę popsuł. Aha, dance, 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 put my hands, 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 tell me guns, guns, guns. Oh, ma, I just love you. I dance, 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 put my hands, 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 tell me guns, guns, guns. I She just behind. My house, house, house. Chummy girls, girls, girls. She must dance, dance, dance. My house, house, house. Chummy girls, girls, girls. All my I be love you, sweetie, through you. She was she was. Baby, now I leave you, that's through my way. Tylko na jedno życie poszłam gdzieś na E. Tylko tyle stało mnie, zostało, było, tylko tyle była, więc tylko, nie tylko byłam piękną uczennicą, bawiłam się. Ha, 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 ha. Dzieci śmiały się ze mnie, bo chodziłam inaczej. Nie tylko na czarno, a mówili czarno będzie. Ko ja nie chodziłam na czarno. Trudno, po prostu trudno. Jedna noc nie zaszkodzi dzisiaj gdzieś. Mówiłam, co czytam wnet. Zaprosiłam was tu. Matematykę ledwo znałam. Matematyce ciężko pracowałam. W matematyce ciężko pracowałam. W matematyce ciężko pracowałam. W matematyce ciężko pracowałam. W matematyce ciężko pracowałam. Usnęłam aż w końcu, zapomniałam bońcu. Tylko jedna rzecz zamówiła wnet. Ja na końcu usnęłam gdzieś w bońcu. Na parkiecie tańczyli na próbie. W końcu urodziny nadeszły. Ja czytałam, śpiałam i na bombę nachodziłam. Kurde, ja patrzcie, co ja potrafię. Tylko jedna rzecz na panie na parkiecie.
Się. Panie, ja powiem wam, co ja robiłam dzisiaj. Tutaj były próby i ja się spóźniłam trochę. Teraz będę się przebierać. Moje stroje będą piękne. Aż tu nagle bęc, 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 poszło coś nie tak, tak, tak. Zapomniałam wnet, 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 czego śmiałam się. Bo ty i ja to jest nierozłączne. Byłyśmy w sukienkach już gotowe na ten bal, a tu co? Poszło coś nie tak. Wszyscy wychodzili i tańczyli, śpiewali, to ja, tylko ja. Tańce hulańce zatańczyliśmy gdzieś, tańce hulańce. Bo księżniczka rządzi tu, sorry, proszę, mówcie mi, teraz księżniczka, było coś nie tak, ujawniło się, w końcu się stało, że ja księżniczką byłam przez cały rok szkolny. Tańczyłam księżniczką, księżniczką, księżniczką byłam ja. Ja byłam księżniczką, która nosiła diadem, a diadem były mój, tylko mój. Nosiłam go przez cały rok. Tylko mój, mój tylko. Księżniczką byłam cały czas. Zakończyło się, poszłam do szafki, ukończyłam rok, cały ten szkolny. Telefon wzięłam, książki też, poleciałam do domu. Taki był mój cały dzień, a ja byłam księżniczką. Karocą jeździłam po całym roku, tylko byłam taka.
Jak w samym roku, tylko Jana, tylko Jana. Byłam w końcu na karecie, zamówiłam tam. Tylko ja byłam w karocy. Błagam, zabierzcie mnie gdzieś, błagam, zabierzcie mnie gdzieś. Koń mnie zabrał gdzieś, gdzie nie byłam jeszcze. Dał mi dom, byliśmy szczęśliwi. Zamek wybuduję. No i ty znasz się na czymś. Zamek w końcu wybuduję. Będę pięknie mieszkać sobie sama. Tylko ja. Karoca mnie będzie podwozić wszędzie. Tam, gdzie chcę. W małym zamku, w moim zamku, tylko w moim, moim zamku, moim zamku, moim, moim, moim zamku. Mój zamku, ja cię chcę, wybuduję. Zamku, wybuduj się, będę cię mieć na oku. Zamku, błagam cię, znajdź się. Zamku, znajdź się, będę cię kochał. Zamek mój był taki jak cały rok nasz. Byłam w wspólnym roku, wspólnym, wspólnym roku. Rok, rok nasz szkolny zapomniał się na bomby.
Rok szkolny, rok szkolny. O matko boska, tam chyba był przepiękny zamek. Nie myliłam się, tu jest sto zamków. Zamek chyba wezmę ten, no bo nie wiem, jaki jest nasz cień, nasz cień, nasz cień. Ale wezmę ten, wezmę ten, bo wygląda jak zamek. Tylko on, tylko sam zamieszkałam w nim od dziś. Wielkie wrota tutaj są, piękny miejski jest dom. I zamek miałam ja, tylko ja. Biedni przychodzili do mnie, dawałam im trochę pieniędzy. Do szkoły nie chodziłam, studia wszystkie dziś skończyłam. Miałam dalej swój sekret, ale go nie zdradzałam. W naszyjniku czerpię moc, czerpię moc, czerpię moc. To pa!